Siemanko ludzie, z tej strony Yamaha, a to jest kolejny odcinek z naszych przygód z Minecrafta. Odcinek czternasty. Tak. Mm, od razu na początku chciałbym podziękować tak bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za siedemdziesiąt widzów. Uuu, to jest naprawdę dla mnie wielkie, wielkie, wielkie coś. Mm, jestem szczęśliwy. I z racji, że mam siedemdziesiąt widzów, założyłem sobie fanpage'a. Link do fanpage'a będziecie mieli w opisie oczywiście. No. Więc lecimy. Jak już mówiłem ostatnio, yy, odcinek z przygód, za, o, ten odcinek yy, będzie dopiero jak zrobię portal. I oto jestem, por, portal znaczy tunel na trzy tysiące kratek. I oto jestem, zrobione. Ale to za chwileczkę. Uuu, mi zlagowało, sorry, bo tutaj na pulpicie jeszcze coś robię. He. Dobra, już, już powinno być ok. Więc oto jestem, tak. Um, Okej. Um, trzy tysiące kratek, no, trochę jest jednak. Więc jak ja tam pójdę, to będzie chyba lekkie cięcie. To, co chciałem tutaj zrobić, to, to wybudowałem magazyn, o taki tutaj, to tutaj będą jeszcze skrzynki. A ten magazyn budowałem jeszcze przed tym komentarzem, jak mi ktoś napisał, chyba Luki, Luki, tak, że żebym zrobił ten portal właśnie, ten tunel. No i jednak już miałem skończony ten magazyn, no to tam już myślę, dobra, niech się stanie. Na wszelki wypadek. Dobra, bierzemy to, to. Gram na hard. A nie, dobra, mniejsza. Mm. Y, naprawdę nie mam mięsa?
O Boże. Jaka bida. Wezmę stack. No nic, dobra. Dobra ludzie, idziemy teraz do portalu. Do tutaj gdzieś stoi ten portal. E, tak, w portalu mam... O, przynajmniej znalazłem po drodze, jak kopałem ten tunel, to chyba znalazłem aż trzy lub dwie twierdze, więc wiecie, będzie to, to coś do zwiedzania. O, mm, dobra. Wow, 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 dzień dobry. Okej, najpierw idziemy do tego punkcika, gdzie pisze trzy tysiące kratek. No sorry, ale muszę, muszę tam iść. Po drodze oczywiście pełno kwarcu. Ja już ten skok tutaj ćwiczyłem, nie zabiję się. No, widzicie? Gram, jestem teraz na peaceful. Um, tak. Yy, lecimy, sorry, jak coś słyszycie. O, patrzcie. Tu też mamy jedną twierdzę. Ym, nie wiem, iść z wami przez te trzy tysiące kratek. Tam. Nie wiecie co? Ja zrobię cięcie i spotkamy się tam już. Nie będę robił cięcia, jak, jak idę przez ten tunel, bo to będzie bardzo długo, jak to bym nagrywał. I zrobię cięcie i widzimy się tam. No to cięcie. O, patrzcie, kwarc. Wykopiemy go sobie. Za kwarc bardzo duży level idzie. Tyle co wiem. Więc go sobie weźmiemy i zabieram się dalej w podróż. O, i jestem. Uff, ludzie, patrzcie. What? Nie. A, dobra, tutaj szybko już dokończę ten most. Ale myślałem, że już jest dosłownie trzy tysiące. Yy, gdzie ten most? Tutaj. Yy, tutaj? Patrzcie. Nie, tutaj jest trzy tysiące trzy. Tutaj, tak? W tym miejscu sobie postawimy ołtarz, chciałem powiedzieć, Jezu. <laughs> Nie ołtarz, tylko... U, postawimy właśnie... Fuck! Nie wiem, czy coś słyszycie tam z tyłu. Mam nadzieję, że nic nie będzie słychać. Tak, postawimy sobie portal.
Dzwonek chyba inni otworzę, mam nadzieję. Albo zrobię cięcie. Okej, jestem. Mam nadzieję, że nic nie będzie słychać tam z tyłu. Muszę sobie z tym problemem jakoś poradzić. Boże, będę tak nieraz tak głośniej mówił, bo nie chcę naprawdę, nie, nie chcę, żeby coś było tam z tyłu słychać. Ale nic, lecimy teraz do nowego, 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 nowego. Czego nowego? No przecież tego nowego, no. No tutaj. Opsalala. Gotowi? Patrzcie. trzy tysiące jeden kratek. Uwaga. Tam, tam, tam. Pobieranie terenu. Okej. No fuck, tam z tyłu cały czas w tle, jak... Wybaczcie, naprawdę. Tam, tam, tam. What? Wow, ale zlagowało, sorry. Naprawdę. Jestem gdzieś na środku morza. Boże. No ale nic, zobaczmy w ogóle na jakiej wysokości. trzydzieści dwie kratki, to jeszcze nie tak źle chyba. Za chwilę mnie tu woda zaleje i będzie epic. Epic kill. Widzicie coś? Nie wiem, ale powinniście. Przynajmniej tak mi się sądzi. Wybaczcie, ja też już teraz nic naprawdę nie widzę. Chyba że będę takie płomyki robił. O. Ale patrzcie, jak epicko. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Wow, ale mało F P S-ów, jak tutaj się wszystko... Dobra, tutaj już spadnie woda. Mogę się założyć. Nie! Wow, a myślałem, że my ten teraz, nie? Myślałem, że... Myślałem, myślałem, że ten... O Jezu, noc. Że mi piasek... O, szybciej do góry. To nic, ludzie, ja zrobię cięcie kolejne. Poszukam jakiegoś lądu tutaj i widzimy się za chwileczkę. Więc cięcie. <laughs> Jestem. Znalazłem tylko takie coś z jednym drzewem, które właśnie sobie zetnę, bo na łódkę się przyda. Uff, płynąłem naprawdę już jakieś dziesięć minut i dopiero znalazłem jakąś małą wysepkę, na której jest jedno drzewo. Ale przynajmniej sobie łódkę zrobię, co będzie się parę razy szybciej pływać. Więc wiecie, tylko zobaczę, czy mi się głos nagrywa tak.
Mm, okej. No, tylko to chciałem wam pokazać, tylko to znalazłem. Ej, poczekajcie, czekajcie, bo tam coś jest. Yy, to ja tam szybko tak yy, dopłyniemy. Ej, lol, nie mam drewna. Naprawdę, o nie jest, dobra. Yy, crafting za sobą biorę, bo zawsze się przyda. I tak właściwie... No, no idź. Boże. To tak właściwie to chyba do tamtego świ- światu, światu, świata, nie wiem. Już chyba nigdy nie wrócę, bo przecież portal jest hen, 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 u, jest coś bardzo daleko. A gdzie ja jestem? O, w pytę. Więc chyba tutaj zostaniemy. Znaczy nie tutaj, tylko w sensie będzie coś szukał już innego, takiego fajniejszego. Fajniejszego. U, trzcina, dobra. Ale nic, to nie jest to, co ja chcę. Wow, sorry, dobra. Mm, za chwilę zrobię nową łódkę i szukam dalej, więc cięcie. Okej, jestem. Mm, szczerze wam powiem, nic tu nie ma. Patrzcie. Znalazłem taką dosyć największą wysepkę. Mm, tutaj mamy nawet taką, taki fajny most można zrobić, sobie myślałem już. Tam jej nie widać, ale... Kurczę, zrobimy jeszcze jedną łódkę. Już dwie łódki mi się rozwaliły, już nie ogarniam naprawdę. Mm, tak, tylko będzie problem z, z... Kurczę, z drewnem. Hmm. Kurczę. Nie wiem, no, albo tutaj zostaniemy i pozwolicie mi zcheatować jedną sadzonkę i będziemy żyli z samego chleba. Wow, ale lag, sorry, wybaczcie. Z samego chleba będziemy żyli i pozwolicie mi zcheatować jedną sadzonkę. No, nie wiem po prostu. Czekam na wasze propozycje. Ja już skończę tutaj ten odcinek. Nie wiem. Macie dwie propozycje. Albo mam szukać dalej jakiejś, jakiegoś, wiecie, epickiego terenu, świata normalnego, albo ma zostać tu i pozwolicie mi zcheatować jedną sadzonkę, bo jak widzicie, nie mam jej tutaj. No i to jest, to są wasze zadania na dziś. No, znaczy nie na dziś, tylko ogólnie możecie napisać w komentarzach. Więc tak. Ja się z wami żegnam. Poczekajcie. O. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No. Odwie- lajkowa- lajkujcie mojego fanpage'a, link do fanpage'a w opisie. No. I cześć. Pa, do następnego odcinka.